Już po raz drugi 15 maja organizacje pozarządowe i spółdzielnie socjalne mogły pod kętrzyńskim ratuszem zaprezentować swoją działalność. Organizatorem Dnia Spółdzielczości i Ekonomii Społecznej Ziemi Kętrzyńskiej był Inkubator Ekonomii Społecznej w Kętrzynie.
Dzisiaj w Kętrzynie odbywa się Dzień Ekonomii Społecznej, który jest pierwszym takim dniem inaugurującym trzecie wojewódzkie Dni Ekonomii Społecznej. To są dni, kiedy podmioty ekonomii społecznej mogą zaprezentować swoją działalność, mogą szerzej przedstawić swoją działalność mieszkańcom, zdobyć nowe doświadczenia, nowych klientów, osoby, które czy podmioty, które będą z nimi współpracowały.
Podczas festynu można było zobaczyć, czym na co dzień zajmują się kętrzyńskie organizacje.
Marzyła o tym, aby choć na chwilę zamienić się w pięknego łabędzia.
Patronat nad tym wydarzeniem objęły również władze Kętrzyna.
Podmioty ekonomii społecznej, wszelkie organizacje pozarządowe pożytku publicznego, miasto Kętrzyn od zawsze mocno, mocno wspierała. Świadczy o tym chociażby konkurs grantowy ogłaszany co roku, w tym roku na niebagatelną kwotę ponad 800 tysięcy złotych. Nie ukrywajmy, w dzisiejszych czasach wolontariuszy, ludzi, którzy chcą społecznie działać, ciężko znaleźć w dobie panującego wszędzie żądzy pieniądza. Dlatego jeżeli tacy wolontariusze się pojawią, którzy chcą działać w stowarzyszeniach, w organizacjach, należy wspierać i dzięki, że stowarzyszenia typu WAMA, KOP istnieją, działają prężnie w naszym mieście, świadczy o tym ilość organizacji, z którymi współpracuję, która dzisiaj się podczas dzisiejszej imprezy się zaprezentuje. Także bardzo chciałbym podziękować stowarzyszeniu i życzyć im powodzenia w dalszej działalności.